Teraz jestem na innym stoku, jest już raz, dwa, trzy, cztery, piąty stok. I zapomniałem jeszcze wspomnieć, że zawsze warto poćwiczyć, zanim się będzie jeździć na nartach, bo jak się jest rozćwiczony, to są mięśnie rozćwiczone, a jak mięśnie są rozćwiczone, no to będziemy lepiej jeździć na nartach. A dzięki temu, że będziemy jeździć lepiej na nartach, to będziemy bardziej to kontrolować i nie będzie żadnego wypadku na stoku. I teraz pokażę kilka ćwiczeń z mamą. Mama, chodź. Poćwiczymy. To teraz przysiady.
Przysiad.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, wiem. Tak, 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 tak. I jeszcze jest takie. A to są kijki do tego. Dobrze, że się daje.
To ja ci będę trzymała.
O.
O, będziemy cię trzymać za rączkę. Poczekaj, to nie? No jak nie ma kijków, to możemy wykorzystać mamę albo tatę, tak?
A teraz druga nóżka.
Tyle?
Tak, to tyle. Pa. Poćwiczyłem, to teraz jadę. I będziemy na dole. Pa.
Mhm.
Cześć. A teraz pa, pa.
Teraz jestem na wyciągu i jadę na krzesełkach. I po pierwsze, jak się jedzie z nartami, bo czasami można po prostu sobie przejechać bez nart, żeby pojechać i sobie pochodzić tutaj gdzieś i w ogóle, albo tam, bo tam się idzie jeszcze. A jak się ma nartki, to jest drążek specjalny i się na ten drążek stawia nartki. I dzięki temu jest wygodniej i nartki nie będą tak wisieć, a wtedy mogą spaść, bo one się zaczepiają o but, a wtedy mogą spaść, jeżeli się będą ciągle odpychać. Jeżeli będą spadać, bo istnieje coś takiego jak grawitacja. I jeszcze zawsze, jeżeli się jest na przykład we dwójkę, tak jak ja teraz jestem z mamą, to trzeba być na środku, żeby było w miarę zrównoważone, bo my widzieliśmy taką panią, która siedziała na tym krzesełku i była sama i przez to zamiast być tak, na przykład, tak, my chyba mamy jakoś tak, tak jakoś jest u nas, a u niej było tak. Dlatego trzeba dobrze patrzeć, gdzie się siedzi, ile osób wchodzi, bo wtedy można się ustawić, żeby być albo bardziej, albo mniej przechylonym i zazwyczaj lepiej być mniej przechylonym. A teraz jadę na górę i zjeżdżam. Teraz jestem i tam, w tamtym kierunku jest taka bardzo malutka nartostrada, że się jedzie po takiej płaskiej przestrzeni i do takich miejsc najlepiej się rozpędzić. Tutaj jest akurat takie miejsce, że da się rozpędzić. Ale oczywiście zanim pojadę tam, to muszę oczywiście, wiadomo, popatrzeć się do góry, czy ktoś nie jedzie, bo się dołączę do ruchu, tak samo jak na drodze. Trzeba popatrzeć, czy ktoś nie jest po prawej, bo po prawej mają pierwszeństwo. Czy jakoś tak to było. No. A teraz jadę. No i oczywiście jeszcze zapomniałem powiedzieć, bo ja lubię zapominać o niektórych rzeczach, że na nartostradzie po pierwsze w sumie nie opłaca się skręcać, bo wtedy się traci prędkość, a po drugie dużo osób zazwyczaj jeździ takimi rzeczami. A teraz tak na serio już jadę. No to już jest mój ostatni zjazd i pa!